Yo, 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 witam Was, Opsi. Chcę Wam dzisiaj przedstawić najlepszą moim zdaniem na ten moment działającą e, opcję ze zgliczowaniem się solo do otrzymywania pojazdów od znajomego. Wiem, że ostatnio właśnie na live podczas rozdawania było dużo problemów związanych z tym e, i pokażę Wam właśnie, jak najlepiej się zgliczować, najszybciej i jak wiedzieć o tym, że jesteście zgliczowani. Jest kilka e, możliwych sposobów na to. Jeden to był właśnie z specjalną, z garażem specjalnym, gdzie właśnie używamy Ruinera lub, lub, e, lub właśnie jakichś pojazdów właśnie specjalnych. Można tam wysadzać drzwi, można rozwalać rakietami. E, wrzucę filmik pod, e, link pod filmikiem do ziomusia tam, który już nagrał to dawno e, temu, Monster. I, i dodam jeszcze tyle, że stara metoda, jeżeli ktoś posiada martwy slot i właśnie wstawi sobie ten martwy slot do klubu nocnego, do tego pomieszczenia serwisowego, ten gdzie mieści się jeden pojazd, to ta metoda nadal działa. Też wrzucę link, już nagrałem to naprawdę kilka miesięcy temu, też wrzucę ten link pod filmikiem, jest to naprawdę super metoda, dalej działająca. A teraz Wam pokażę nową metodę, z którą wiele z Was ma problem i pokażę Wam, jak najlepiej to zrobić i czego najlepiej użyć i skąd wiedzieć, że się jest zgliczowanym, bo to też jest, wiem, że jest problem, że po prostu myślicie, że jesteście zgliczowani, przechodzicie już do przekazywania czy do dostawania pojazdu i po prostu jest lipa, e, więc, więc pomogę Wam tutaj ominąć tą lipę. E, Możemy użyć do tego każdy pojazd, który wjeżdża do naszego standardowego garażu. Używamy tutaj właśnie salon gier i sprawa wygląda w ten sposób, że używamy pojazdy najlepiej, które mają działa rakietowe, czyli na przykład Deluxo, może być Opresor jeden, Opresor dwa, każdy z tych pojazdów, które po prostu walą rakietami i wjeżdżają do garażu, garażu normalnego, możecie je użyć właśnie w taki oto sposób. Ja używam Deluxo, na Deluxo wychodzi naprawdę super. Powiem Wam szczerze, druga próba i od razu siekło, od razu to padło, nie? Od razu trafiony strzał. A z tymi minami zbliżeniowymi, czy też bombami przylepnymi, no potrzebowałem naprawdę z pięć sześć prób, zanim pykło, więc y, uważam, że moim zdaniem to jest najlepsza metoda, dlatego Wam tylko tą metodę pokażę. Nie będziemy zawracać głowy tymi innymi, bo ta jest moim zdaniem najlepsza, czyli na pewno każdy z Was posiada albo Deluxe, albo Opresora jedynkę, dwójkę, więc możecie tutaj śmiało. Trzeba go tylko wstawić do garażu właśnie, e, do garażu salonu gier, obojętnie gdzie się znajduje Was salon gier.
i, i po prostu wyjechać tym pojazdem z salonu gier. I teraz robimy w ten sposób, że wsiadamy do pojazdu, jedziemy prościutko do bramy i w momencie jak już dotykamy praktycznie drzwi, walimy z rakiety jak najwięcej. Może być jedna rakieta, wiadomo, że to tylko chodzi o to, aby wybuchnąć przed animacją, nasz, jak nas wciąga. I, i właśnie to tylko o to chodzi, że to jest taka czasówka. Jeżeli wjeżdżacie, no to znaczy, że za późno daliście rakietę, a jeżeli po prostu wysadzacie się i nie macie efektu zgliczowania, no to za późno. Czyli ja walę, zobaczcie, no jest to ciężko wam dokładnie wytłumaczyć w którym momencie, no ale jak się zbliżam w te drzwi, już jestem praktycznie na drzwiach, to walę z rakiety i respię się, mój samochód został zniszczony i teraz y, wzywamy Bandito lub R C Tank. Obojętnie który z tych pojazdów musicie je posiadać, nie ma innej opcji, trzeba je posiadać. No i teraz wchodzimy na przykład do R C Tanku i teraz wam pokażę, o co chodzi, jak rozpoznać, czy się jest zgliczowanym. I teraz tak, po prostu wychodzimy z tego pojazdu, czyli dajemy trójkącik z R C Bandito lub R C Czołg. Mamy tą animację i teraz ten moment, widzicie, nasza postać migocze, tak mruga, jakby właśnie odrodziła się po zgonie, nie? I to jest właśnie moment, w którym wiecie, że jesteście zgliczowani i możecie teraz przechodzić już do przyjmowania pojazdów od znajomego. Jeżeli wasza postać respi się właśnie bez tych, bez tego migania, to to się nie udało, musicie powtórzyć cykl od nowa. Czyli banalnie prosta metoda i bardzo łatwo można sprawdzić, także nie musicie się już przejmować tym, że czy jestem zgliczowany, czy nie i kombinować, tylko właśnie w ten sposób dokładnie będziecie o tym wiedzieć. A więc to jest wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten glitch e, osobom, które właśnie mają z tym problem. I chcę Wam tylko przypomnieć, że u Opsiego, u moich ziomeczków nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla Was. Yo, yo, yo. Nie ma lipy.